Okej. O, właśnie sobie wysiadałem z autobusu, wracając do domu i e, zobaczyłem, że jest ciemno. No dość szybko się zorientowałem, prawda? Jak już jechałem, też było ciemno. E, no ale zaraz jak zorientowałem się, że jest ciemno, gdzieś tam e, podświadomie, to mój mózg od razu sobie skojarzył taką piosenkę, tutaj gdzieś tam e, S L U, ciemno już, zgasły wszystkie światła, ciemno już, noc nadchodzi głucha, coś takiego. No i pomyślałem sobie, że kurczę, przy wielu sytuacjach wszyscy tak mamy, że, znaczy chyba, chyba wszyscy tak mamy, tak mi się wydaje, że podświadomie kojarzymy pewne rzeczy z pewnymi sytuacjami, emocjami, uczuciami. Kurde, taka, taka prosta prawda, a, a kurczę, tak się dzieje. I to jest gdzieś tam fascynujące na swój sposób, bo mm, prawda, wy, wychodząc i zaczyna kropić deszcz i tutaj mi się kojarzy zaraz piosenka ze spektaklu Pada sobie deszcz, deszcz, deszcz. E, spektaklu Terminus Aqua, takiego teatru z Nowej Soli, bardzo polecam, jakbyście kiedyś mieli okazję. E, no i, i wiele jest takich sytuacji, że po prostu idąc nagle jakaś piosenka nam w głowie kołocze i musimy ją gdzieś tam sobie w głowie zanucić albo, albo na głos często, także to już zależy od tego, czy w okolicy są jacyś ludzie. Na szczęście koło mnie jeżdżą tylko samochody, więc nie ma się czego wstydzić. Zresztą i tak wszyscy jesteśmy wariatami, więc co to za różnica, czy gościu łazi z telefonem po mieście i sobie nagrywa, czy, czy coś takiego. Zresztą ja ciągle nagrywam w drodze z domu do, do autobusu, z autobusu do domu i ewentualnie w domu, bo tam trzymam moje koty, także też nie mam zbyt wielu okazji do spotkania jakichkolwiek ludzi. Ale tak fajnie, jakbyśmy na przykład słyszeli swoje myśli i mijamy się kiedyś z jakąś tam na przykład inną osobą i okazuje się, że ona nuci w głowie tą samą piosenkę co my. Wow, to, wow, to by było coś. Jakbym mógł czytać myśli, to bym szukał właśnie takiej sytuacji, gdzie ktoś nuci tą samą piosenkę co ja, przechodząc obok mnie. To by było coś niewiarygodnego. No, e, co jeszcze mogłem powiedzieć? Aha, to jest takie fajne miejsce, tam gdzie mieszkam. E, teraz to się nazywa Pensjonat Studio. Tu pewnie taki świecący neon, taka gwiazdeczka, tutaj powiedzmy, seledynowa, czy jak to nazwać? Kiedyś to był um, tak zwany dom pu- pu- publiczny. Teraz to jest chyba dom mniej publiczny, bo kiedyś tam wpadła policja, jeszcze przed euro. No, ciekawe, czy oni też tam sobie nucili piosenki w głowie. Śpiąc. Publicznie. Chyba.